Hej, ty tam! Podobno niedaleko jest jakaś karczma. A ty nas tam zaprowadzisz.
Hmm? Nie będziemy się powtarzać.
Dwóch silnych Fatui. Pyta się mnie o drogę. Ha, czy to jakiś żart?
Ha! Znalazł się dowcipniś, co? Pożałujesz tego! Ha!
Już się boję. Cia! Ja! Zrywa się wiatr.
Zaznasz gniewu mojej bogini!
Ha, właśnie na to liczę. <laughs> Niestety, ciebie już przy tym nie będzie! Co za nieudacznicy. Bezużyteczni żywi czy martwi. Sami się o to prosiliście. Możecie winić tylko siebie. Hmm? Ha, hmm, hm. Nic tu po mnie. Następnym razem, gdy się zgubicie, lepiej znajdźcie drogę sami.